Cześć! Dzisiaj znajdujemy się na łowisku specjalnym w Chorzowie. Jest to łowisko bardzo bliskie mojemu sercu, naszego najlepszego przyjaciela wędkarskiego. Mianowicie na tym łowisku stawiałam swoje pierwsze kroki wędkarskie, próbowałam wszelkich technik, uczyłam się wszystkiego, więc zobaczymy, jak to łowisko tutaj się zmieniło, co tutaj ciekawego na nas czeka. Sezon wyczynowy już za nami, dlatego czas na rekreacyjne łowienie. Zapraszam do oglądania.
Jeśli chodzi o gumy, które dzisiaj będę używała, mianowicie są tutaj i duże ryby, i średnie ryby. Podobno trafiają się jesiotry, dlatego muszę być przygotowana również na takie ryby. Dlatego założyłam sobie, no, może i za cienką gumę, ale jeden cztery hybrydę, a na takie drobne rybki typu karasie, płotki, leszczyki, właśnie klasycznie jedyneczka hybryda, moja ulubiona swoją drogą. Zobaczymy, najwyżej będę się zmieniać w trakcie, w trakcie łowienia czy gumę, czy sprzęt. Dobra, jeśli chodzi o zestawy, które będę zakładała, to na gumy jedynki hybrydowe założę zero sześć i gramówkę. Na te drobniejsze rybki, może płotki, leszczyki, mam nadzieję złote karasie. Natomiast na te większe kabany zakładam półtora grama i tak jak mówiłam wcześniej, dostosuję się do łowiska. Jeśli będzie taka sytuacja, że większe ryby wejdą w łowisko, to po prostu w trakcie łowienia będę przekształcać sobie zestawy, zmieniać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, zaczynamy gruntowanie. Tak jak mówiłam na wielu swoich filmach, że gruntowanie jest bardzo ważnym elementem łowienia. O, tam ryba rzuciła. Mam nadzieję, że te kabany tu przyjdą. Okej. Zbiornik jest dosyć, dosyć płytki, złowię na trzy elementy. O, dobra. Minimalnie idzie w prawo, w górę widzę. O, to taki dołek. I znowu wypłycenie. Jakby zbadanie łowiska, gdzie będziemy łowić, jest bardzo ważne pod tym kątem, żeby wiedzieć, gdzie zanęcić, gdzie prowadzić zestaw, w którym miejscu te ryby mogą się kręcić podczas łowienia. Dobra. Sprawdzimy jeszcze, czy jest dużo mułu. Dość twardo w tym miejscu jest. Dobra, troszkę obniżymy i będzie ok.
Jeśli chodzi o robaki, jakie mam przygotowane na dzisiejsze rekreacyjne łowienie, mianowicie zostało mi po Mistrzostwach Polski trochę pinki, trochę grubego, gnojak przetrzymany przez trzy tygodnie. Zobaczcie sobie sami, że da się przetrzymać gnojaka w dobrych warunkach. Tutaj pomoc mojego taty oczywiście nieoceniona. Przetrzymał mi gnojaczka i mam tutaj na dzisiejsze łowienie w dobrej kondycji robaki. Oczywiście jokers, hakówka, yy, kolorowe miksy grubego, kastera, więc jestem przygotowana na każdą ewentualność. Dobra, na pierwsze nęcenie przygotowuję sobie mieszankę jeden do sześciu. Mam już dość chłodno, więc trzeba troszkę bardziej ostrożno i to, i ostrożnie to z rybą i z jakimikolwiek tutaj mieszankami, robakami. Trzeba naprawdę tutaj z wyczuciem działać. Wszystko mam takie dość lekkie i pulchne, żeby to po prostu jak będzie wpadało do wody, obijało się tą wodę i tak robiły takie plum. Na podkład daję jokersa. Tak jak mówiłam wcześniej, próbuję na początku delikatnie, później zobaczymy, jak ryby będą brały, czy w ogóle będą brały i ewentualnie będę dokładać mięska do, do gliny czy zanęty. Jeśli chodzi o kubek, tutaj dam litr po prostu yy, mieszanki glin z ziemią, troszkę jokersa, troszkę hakówy i trochę kleju, żeby to było takie troszkę bardziej ściśnięte. O, tutaj mi glizda ucieka. Dlatego te pudełka są właśnie dobre, ponieważ mamy siateczkę, mogę sobie tutaj zapiąć i żadna glizda mi nie ucieknie. Dobra, myślę, że będzie ok. Jesteśmy gotowi. Dobra, jeśli chodzi o dywan, który mamy mieszankę glin z zanętą i samego jokersa, tutaj około piętnastu kulek chcę rzucić z ręki. To są naprawdę lekkie kule, bez żadnego kleju. A potem centralnie z kubka z klejem dajemy jokersa, hakówkę, troszkę więcej robactwa i sklejonego.
Obranie było. Masz coś większego. <laughs> Drugi wyjazd, poczekałem gdzieś tak z piętnaście minut. I mamy coś większego na kiju. Leszczyka. Na dwie ochotki się skusił. Gramowy zestaw. Lecimy po kolejne.
Taki jesienny, z liściem. Bardzo dużo mam brań takich typu przyduszenia, czyli te ryby po prostu łapią przynętę i puszczają. Może to być spowodowane... O, branie. Za późno, to wcześnie. E, może to być spowodowane właśnie tym, że mój zestaw po prostu jest za ciężki. Tutaj mam założony akurat zestaw zero przecinek sześć grama, na jedną ochoteczkę tutaj łowię. No i być może te zero przecinek sześć grama to jest po prostu zbyt, zbyt ciężkie i po prostu te ryby jak czują obciążenie, to puszczają po prostu przynętę z haczykiem i przez to nie zasysają do końca i nie mogę tego zaciąć. Zobaczymy, jak to się powtórzy parę razy, to, to zmienimy zestaw na troszkę lżejszy i być może właśnie w ten sposób rozwiążemy ten problem. Haczyk mam dość mały w dniu dzisiejszym, na razie przynajmniej. Zobaczymy, jak te ryby się rozkręcą, to będę tutaj próbowała może pozmieniać troszeczkę mój sprzęt. Mianowicie mam haczyk typu ultra fine. Tu mam bodajże chyba dwudziestkę założoną, długość przyponu dwadzieścia pięć centymetrów, no i grubość przyponu zero przecinek siedem albo zero przecinek osiem. Za sekundkę zobaczę, co tam, który teraz zestaw właśnie w wodzie mam, ale bodajże chyba zero przecinek siedem tutaj założyłam. dwudziestka na zero przecinek siedem, ultra fajna. Miałam kolejne takie przyduszone branie, to o czym wcześniej właśnie mówiłam, że te ryby nie zasysają do końca, tylko mm, przyduszają i puszczają. Niestety zestaw miałam dość krótki, ponieważ ono jest bardzo płytko, te trzy elementy tutaj, mm, no po prostu to jest za długi zestaw. I przez to też poplątałam i wykorzystam sytuację i zmieniam zestaw na po prostu lżejszy, zero przecinek cztery zakładam. Zobaczymy, czy coś to poprawi i dzięki temu te ryby będą po prostu zasysać troszkę bardziej. Trzeba kombinować, dostosowywać się do łowiska. Jeśli chcemy połowić, to naprawdę trzeba tutaj czasem stawać na rzęsy, jak to się mówi. A te ryby naprawdę się nam odwdzięczą. Kolejnym plusem zaznaczania sobie gruntu na, na topach jest to, że ja sobie wymieniłam teraz zestaw i po prostu dopasowuję sobie zestaw do kropeczki, którą mam już na topie. I tutaj mam tą bazową na zero. Teraz przegruntujemy troszkę, zobaczymy.
Ryby naprawdę są dzisiaj trudne. Próbuję tutaj donęcaniem, prowokowaniem, gruntem. Cały czas próbuję te rybki jakoś zwabić do siebie, ale niestety no, nie ma takiego łowienia, że co wstawka rybka. Tylko trzeba naprawdę wypracować te ryby, żeby, żeby mi wzięły. Zaczęło się troszkę wiać, to oczywiście nie, nie pomaga, ale ważne jest to, żeby czerpać radość z samego bycia na rybach i wędkowania. To jest jakby najważniejsze w tym wszystkim. Donęcę teraz troszeczkę grubiej. Docięłam gnojaka, dodałam więcej hakówki, dodałam więcej jokersa. Zobaczymy, może skusi coś, coś większego na, na mięso. Oby, oby. A spróbujemy teraz łowić nad dnem. Dużo mam takich yy, brań, tak jak mówiłam wcześniej, które są przyduszone i tak dalej. Zmieniłam już zestaw na zero cztery. Nie pomogło to tak, jakbym chciała. Może to są jakieś rybki, które się ocierają. Yy, no zobaczymy. Trzeba kombinować i znaleźć rozwiązanie tego, tego problemu. Założymy jedną ochoteczkę, czyli dość delikatnie. Nad dnem. No i zobaczymy, czy to coś w ogóle yy, pomoże przede wszystkim.
Z racji tego, że jestem u siebie, dzisiaj kręcimy w Chorzowie. No powiedzmy, jestem naprawdę solidnie ugoszczona tutaj przez pana Waldka, który no dba o mnie, dba o łowisko, dba o wszystko, żeby naprawdę było perfekto. Oczywiście z tatą tutaj jesteśmy, kręcimy, wszyscy tutaj pomagają, wspierają mnie. Mam nadzieję, że będzie fajny film i będzie Wam się podobało, a ja jestem wdzięczna, że mogę tutaj być z Wami.
Zawsze zapraszamy.
Dobra, donęciłam troszkę solidniej. Założyłam tutaj za namową pana Waldka yy, jedną pineczkę fluo, bez niczego kompletnie. I zaraz pierwsze branie, a tu ryba. <laughs> To jaka ładna. O. Ups. I do siaty. No, najładniejszy. Też jesienny, z liśćmi. I na tego jednego fluo właśnie przycięłam coś większego. Na razie ryba walczy. Nie mam pojęcia, co to może być. Zobaczymy. Ważne troszkę zabawy, będzie troszkę frajdy. Ohoho. Ja nie jestem przygotowana na duże ryby akurat na tym zestawie, więc może być ciężko. A to jest standard. Uhuhu. No i koniec. Przypon strzelił. Ten zestaw, ten drugi jest na... Uf.
Fluo i pinka ta czerwoną, ta bordowa. To i to.
Niestety ryba wygrała. jeden zero dla ryb. Wypięła się. Teraz założyłam troszkę większy haczyk, zestaw troszkę grubszy. Znając życie, pewnie będzie ciężko, żeby znowu wzięła, ale liczymy na to, że te większe ryby pojawią się.
No tam są koło ciebie.
Ojejku! Moje kochane! Też, też, też. Ups.
Gdzieś tam te lataczek kupił zobaczcie, a nie wiem.
Kaczory już nie mają co robić, to przychodzą na ryby.
Teraz parka przyszła.
Trochę kasterka. <laughs> Po dużym kabanie donęciłam dwie kuleczki. Założyłam grubszy zestaw, yy, kilka ochotek, będzie sześć A osiem O. I pojawił się kolejny leszczyk. Te leszczyki tak sporadycznie, bo sporadycznie, ale biorą. To jest najważniejsze, że, że się na rybach nie nudzimy. O, haps. Ładne, takie sportowe. Pięknie. Wszystko zjadł. Ostry hak, więc... O, dobra. I do siaty. I lecimy dalej.
A na glizdę biorą najmniejsze ryby. Tak często jest właśnie, że te duże ryby biorą na ochoteczkę, a na glizdę mała płotka. Ale nie poddajemy się, próbujemy dalej. Tym razem może założę jednak ochotki z pinką fluo. Coś innego, trzeba kombinować, zobaczyć, czy te ryby aktualnie biorą na to, czy na to. Dobra, to chyba już nasza ostatnia rybka dnia dzisiejszego. Niestety tych dużych kabanów nie było, ale takie też cieszą. Waży troszkę frajdy. O, jaka waleczna. Hops. Fajne takie sportowe leszczyki. Skończyliśmy swój połów. Nie jest on zbytnio widowiskowy, ale troszkę rybek połowiłam. Już patrzymy. O, no. Trochę leszczyków tutaj jest. Płotki. Od razu ryby lądują do wody. Nie męczymy rybek. Jeśli nie ma takiej potrzeby, to po prostu wypuszczam od razu rybki i żeby się odwdzięczyły w przyszłości.
Jeśli chodzi o moje dzisiejsze łowienie, naprawdę było rekreacyjnie. Pogoda dopisała, ryby dopisały, atmosfera dopisała, po prostu jestem mega zadowolona. Faktycznie może mogło być więcej tych ryb, ale było naprawdę fajnie. Złowiłam kilka leszczyków, takich o między dwieście a czterysta gramów, jakieś płoteczki. Miałam dwa odjazdy. Yy, właśnie chyba takiego karpia jak tutaj. Te karpie naprawdę są ogromne, no ale niestety mój sprzęt nie był dostosowany do tego. Ja też nie byłam przygotowana, ale następnym razem na pewno nie odpuszczę. Jest to mój pierwszy film na tym łowisku, ale na pewno nie ostatni. Generalnie rekreacyjne łowienie jak najbardziej na plus. E, warto czasem pójść samemu na ryby, połowić sobie, troszkę odpocząć, tak na luzaku. Ja jestem zadowolona. Mam nadzieję, że do zobaczenia.